Siemaneczko, z tej strony Minox osiemset dwadzieścia, to kolejny film na moim kanale. W dzisiejszym odcinku ma, jest bardzo ważna chwila, ponieważ yy, właśnie unboxuję, tak jak obiecałem, moją pierwszą gamingową klawiaturę. Yy, I jest to Genesis sto dwieście R G B. Tutaj też jest napis hybry, hybry, hybrydowa mechaniczna klawiatura, czyli że połączenie membranowej i mechanicznej. Słuchajcie, miał się pojawić odcinek w poniedziałek, wiem, albo święta Bożego Narodzenia. Ale była taka historia, że przysłali mi po prostu zepsutą klawiaturę, ponieważ nie, nie podświetlała się, ta już jest sprawdzona i działa. Więc ja się zabiorę za unboxing, tu wystarczy po prostu folijki, wiecie, nie folijki, tylko taśmy zedrzeć. O, i teraz jeszcze druga i można sobie to ładnie otworzyć, nie rozdzierając pudełka, więc super. Dzisiaj może nagramy jakiś test w ciągu filmu. O, teraz jest lepiej. No i uwaga. Zaraz wam pokażę oczywiście, jak się świeci. Otwieramy. Ja jeszcze nie otwierałem. No i tutaj mamy instrukcję. I mamy naszą klawiaturkę. Mamy też oczywiście naklejeczki. No i tutaj jest nasza klawiaturka w takim jakby foliowym. To jest takie jakby ze styropianu trochę. No i tutaj sprawdzamy. Jest nasza klawiaturka. Tutaj proszę. Um, pozłacane wejście mini jack. Z tyłu porty. I dźwięk. Najważniejszy. Fajny. Znaczy bardzo fajny. Że przybliżę wam, żebyście słyszeli. Nie wiem, bo po prostu N, y, spacja jest głośna. Enter też. Shift też. Backspace też. A klawisze takie średnie, ale nie wiem, czy to, bo ja nie mam mikrofonu takiego dobrego w telefonie. Znaczy jest dobry, ale nie tak, że może to wyłapać. Nie wiem, czy to usłyszycie taki klik, jak w przełącznikach Blue. Nie wiem, chyba tego nie słychać u was, ale tutaj normalnie to słychać. No, wyjmowane klawisze.
No i co? Ja zaraz ją podłączę do komputera, do laptopa, ale coś wam jeszcze o niej opowiem może, żebyście może, nie wiem, zainspirowali się kupnem na przykład takiej. No tak, więc ma podświetlenie R G B i nie tylko, dziewięć różnych kolorów, co klawiatura hybrydowa. Całkiem tania, bo kosztuje sto czterdzieści złotych. E, jest bardzo fajna, dobrze mi się na niej gra. Ma całkiem duże przerwy, ale mi to w niczym nie przeszkadza. No i zobaczcie, ona jest taka jakby zagięta, widać to, że klawisze ma jedne w tą stronę, drugie w tą. No i to nie jest wadą, ale bardziej polepsza. Więc na razie same plus. No i z minusów to widzę tylko jeden. Nóżki nie są gumowane. Są rozsuwane fajnie, ale nie są gumowane. No to niestety, ale mi to jakoś nie przeszkadza, bo ja i tak sobie tak jakoś, że nie chodzi mi ta klawiatura, tak o, o lapka właściwie, nie wiem jak to powiedzieć. No i dobra, więc ja wam nie będę dłużej przedłużał i rozłożę tutaj laptop i wam pokażę, jak się świeci i różne funkcje. No więc ja właśnie odpalam laptopa. Klawiatury jeszcze nie podłączam, ponieważ jak włączę laptopa, to dopiero ten ją podłączę. Nawet nie podłączam nic do laptopa, ponieważ jest naładowany w pełni i nic nie potrzeba. Więc ja daję klawiaturkę, no nawet mogę dać tu, żebyście ten, wiecie. Wpiszę sobie szybko hasło i zaraz do was wracam. Więc mam tu klawiaturkę. Jeszcze nie rozplątuję tego kabla, bo muszę zobaczyć, czy działa. Uwaga, podłączam. Wow, ale super. Nie wiem, czekajcie, zgaszę światło. Piękna jest ta fala. Czekajcie, wezmę telefon na statyw i aż... No i pokażę wam tryby. Tryb zmieniam. Włączę światło, żebyście widzieli. Tryb zmieniam, jak klikam F N. To mamy takie. Trzy. Oddychające. Cztery. Pięć. Tutaj mamy różne. Sześć. Takie zderzające się. Siedem. To jest takie tryb dla programisty i tak dalej. Osiem. Można na przykład sobie tak grać.
No takie, że jak klikamy, to się świeci. Yy, I dziewiąty. To reaguje na... Tutaj mamy ręce. Na moją mowę, więc bardzo fajny tryb, ale ja go nie będę używał, ponieważ ja najbardziej lubię ten i kocham ten tryb. Yy, zaraz może przejdę na przykład do Fortnite'a czy coś w tym stylu, no ale no naprawdę no. Klawiaturka świetna, bardzo ją polecam. Widać efekt piękny. Można chyba jeszcze pojaśniać. Tutaj F N. Ciemniejszy. Naj... Zgaszę światło. To jest... Można w ogóle wyłączyć. Potem daję F N dalej. To jest pierwszy, drugi i trzeci. Jak widać, bardzo dobrze się świeci. Tutaj cały L E D. No i naprawdę w sumie bardzo dobra, ładna. Przede wszystkim klawiatura. No i co? Przechodzimy do jakiejś gry. Dobra, ja już odpalam Fortnite, jak widzicie. Sorry, że nie nagrywam O B S-em, ale ja aż tak zaawansowany nie jestem. No i jak widzicie, klawiaturę mam podłączoną. No, no to kawałek, niestety nie widać klawiatury, bo nie mam dużego biurka, ale jest. Będę grał na niej, zobaczymy. Jeszcze gram na myszce Genesisa, więc serdecznie polecam Genesis, bo naprawdę fajne produkty robi. Yy, ja sobie ogólnie zmieniłem, w którą stronę leci fala, ponieważ jeszcze wam szybko pokażę. Można zmieniać to F N i strzałkami. Można, patrzcie, teraz będzie w lewo, a teraz w prawo, w prawo. Ja wolę to w prawo, ale nie widzieliście jakoś tego mega bardzo. O nie, aktualizacja. Zobaczymy jaka duża, no nie? Bo jak chcę, to wam pokażę w C S G O.
Ojej, ja. Dobra. C S G O odpalę i ten. Ja w tej chwili gram w C S G O, ponieważ w Fortnite aktualizacja się będzie trochę robiła. Znaczy nie jest duża, ale po prostu dużo ludzi teraz siedzi na internecie i się będzie dużo, długo robić, więc zagram w C S G O. Od razu mówię, w C S G O nie jestem jakoś mega dobry, bo ile mam C S G O? Półtora miesiąca i z tego przegrałem w C S G O może z trzy godziny, więc nie jest to mega dużo, więc moje umiejętności nie są nawet, ta, znaczy są nawet, powiem wam, podobno mam dobrego aima, ale taką porządną snajpę to ja mogę dostać. Nie, mam trochę niewygodną pozycję, bo muszę się ułożyć. Ogólnie, bo mam tutaj statyw na podkładce do myszki. Jest trochę ciężko, ale już damy radę. Mega fajny odgłos ma ta klawa. Anti-ghostingu nie będę wam pokazywał, bo nie wiem, gdzie to się robi. Ojej, a teraz będzie się milion lat wczytywało, więc zrobię wam przerwę. Więc gra już się zaczęła, tylko ja muszę szybko klawisz włożyć. Bo coś sprawdzałem. No i dobra, wybrałem sobie ten karabin. A, bo on był tutaj. A ja nie wiedziałem, bo cały czas stałem. A, no to fajnie. Ej, dobra, ten gość ma chyba jakieś cheaty. Ej, co? Widzieliście to? Ja mam chyba jakiegoś laga. Nie. No. Co ja mogę wziąć się ja? Aha, mam mało strasznie H P i małe D P I strasznie, bo takie miałem ustawione. Aha, i mam lagi. No to nie, no, no. Jest to super. To przez tą aktualizację. Aha, widzieliście to?
Ej, co dobra, chyba mam jakieś cheaty. To to kurde śmieszki. O. Jedziemy z tematem. O, sorry za te lagi, no ale czemu? Aha, bo mam sto pingu. Ponad. No z tym się tak strasznie wolno idzie. Gdzie? Aha. No to właśnie to jest to, jak masz lagi, no nie? Biorę sobie P M A, P dziewięćdziesiąt. Będę spamił. Nie wiem, czy też tak macie, ale ja na przykład do C S A potrzebuję strasznie dużego D P I. A, bo spadłem. A nie, ej, serio ten gościu mi zadał za dwa H P? Ej, no skąd? No Jezu, no czemu ci ludzie się kurde pojawiają? No skąd? Ja, nie no, ta gra jest jakaś nienormalna, mówię. Nie lubię tej gry. No jak? Ten gościu mnie zabija. Dobra, ten P M jest za słaby. Biorę A K czterdzieści siedem. Teraz rozwalamy każdego. Skąd? No serio. Jezu, ci ludzie są za dobrzy, nie ja za słaby tam. Aha, gościu mi killa zabrał. No skąd? Jezu, ci ludzie to są jacyś cheaterzy, naprawdę. Gdzie się nie pojawię, tam oni są. O, typ. Ej, jak on mi tyle zadał? A, bo tu jeszcze był.
No, ci ludzie są jacyś. No, wiecie co? Biorę teka. A, bo to nie jest tak automatyczne jak w Fortnite. Nie no, no to pozdro. Nie, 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 dobra, ja nie gram tym, wolę Digla. A, tu jest typ. Czemu ja, czemu? Aha! No to super. Ej, w ogóle z pistoletów najbardziej lubię double berety. Dwie berety. Bardzo lubię. Znaczy po prostu dobrego mam z tego aima. Ja zadaję w ogóle coś temu typowi? No, on nie żyje. Aha, no to on miał z dwa H P, no to się nie liczy. A, a nie, dobra, to jest tutaj. Widzicie, że tyłem stał? Miałam tą wersję za darmo, gdzie są cheaterzy. Ponieważ nie grają tak dużo w C S A, to nie kupiłem. Aha, on ma tą snajpę. Ej, czemu mi w ogóle tamtego killa nie zaliczył?
O, nie byłem w tabeli. No to w sumie się nie dziwię. No, zobaczę tylko, czy mi się Fortnite zrobił. Ale w sumie dobra. No, oczywiście ja gram w C S, no, no nie jest to najlepiej. A poza tym do klawiatury nie jestem przyzwyczajony. Więc no, jeśli odcinek wam się nie spodobał, no to nie musicie zostawić łapki w górę, ale jeśli się spodobał, to oczywiście możecie zostawiać łapkę w górę. Motywuje mnie to do kolejnych takich filmów. I mm, jeśli chcecie kolejny film z klawiaturą, tylko że porównanie w Fortnite, to mogę wam go nagrać z wielką chęcią. I co? Trzymajcie się, cześć, bo i tak ten film już trwa długo. Cześć!